Panie Marku, na czym tak naprawdę polegają problemy z euro?
To jest tak naprawdę problem polityczny. W ogóle euro to jest już sama polityka. Przypomnę, już kilkanaście lat temu, już jeszcze w zeszłym wieku, spotkali się politycy, no i stwierdzili, że kolejnym etapem Unii Europejskiej będzie właśnie wspólna waluta. Idea słuszna, gdyż no, Unia jest takim tworem, który ma dość dużo krajów i rzeczywiście rozliczanie się w różnych walutach byłoby trudne. Natomiast nie zrobiono jednej ważnej rzeczy. Nie zrobiono takiej unii fiskalnej, czyli tego, żebyśmy mieli wspólne budżety, wspólnego ministra finansów, no i być może też wspólny rząd, bo wspólna waluta to jest jakby pierwszy sygnał tego, że my stajemy się jakby bardziej zintegrowani. I teraz to, co my mamy, to mamy taką sytuację, że mamy tylko Europejski Bank Centralny. To jest jakby twór, który powstał właśnie na bazie, na bazie powołania euro. Twór, który zarządza różnymi gospodarkami. siedemnaście różnych krajów. Niemcy, które są liderem w Europie, które rozwijają się bardzo szybko, które umieją ciąć koszty pracy, mieć oszczędności, a z drugiej strony taka Grecja czy Portugalia, która ma zupełnie inną koncepcję, tak powiem, życia na co dzień nawet, więc to jest bardzo trudne. Nie da się tego robić właśnie w taki sposób, jak jest teraz i to widzimy jakby teraz tego skutki. Widzimy to, że politycy płacą teraz dużą cenę za to, co zrobili wcześniej, czyli te błędy, które nie spowodowały tej większej integracji na początku.
To w takim razie, czy euro upadnie?
Dobre pytanie. Pytanie, które pada coraz częściej i na które słyszymy odpowiedzi też na tak. Czyli o ile jeszcze lat pięć temu to wydawało się być zupełną herezją, ja tylko wspomnę, iż niejaki Milton Friedman, noblista, ekonomista słynny amerykański, powiedział, że to jest niemożliwe, żeby euro się utrzymało, gdyż euro jest tworem sztucznym, tak jak Związek Radziecki. To były jego słowa, które padły i powiedział albo integracja, tak powiedział na początku, albo z tego nic nie będzie. I teraz się to widzimy, więc moim zdaniem najbliższe miesiące, najbliższe dwa trzy lata pokażą, czy euro pozostaje, czy też euro zmierza na taką równią, równię pochyłą. Ja się obawiam, że jeżeli nie będzie woli polityków, nie będzie takiego myślenia ponadnarodowego, że ratujemy coś wspólnego, coś, cośmy powołali wcześniej, to to będzie taki powolny, chaotyczny upadek Eurolandu. Wyjściem są poważne reformy. Wyjściem jest być może zmuszenie tych krajów, które się nie reformują do tego, żeby opuściły Euroland. Czy to, znaczy to, co ja widzę, to jest taki duży błąd, że się na siłę trzyma Grecję. Grecja, jeżeli nie wypełnia kryteriów, Grecja, która ma olbrzymi dług, ten dług przekracza trzysta miliardów euro. trzysta, czyli jakby kwota kosmicznie duża. Grecja, żeby wyzdrowieć, musi opuścić Euroland. Natomiast tego się obawiają głównie Niemcy z tego powodu, że wyjście i upadek Grecji spowoduje efekt domina, czyli Portugalia, która już była ratowana w zeszłym roku, czy Irlandia, czy też w końcu Włochy. Włochy i Hiszpania, największe kraje południa Europy. Jeżeli Włochy będą upadać, to nie ma euro, po prostu.
To zadam przewrotne pytanie. W takim razie komu zależy na tym, żeby euro pozostało?
Zależy tym, którzy mają z tego największe korzyści. Do tej pory były to Niemcy. Niemcy, które potrafiły ograniczyć koszty pracy, które potrafiły znaleźć zbyt na swoje produkty, także w Azji, czyli na rynku, który jest bardzo trudny tak naprawdę w sprzedaży, bo mamy przecież Chińczyków, którzy produkują tanio i, i, i masowo. Niemcy dzięki słabemu euro, euro, które, znaczy siła euro jest niedopasowana do siły Niemiec, czyli Niemcy eksportują swoje towary po prostu tanio. One są konkurencyjne na rynku międzynarodowym i w związku z tym Niemcom zależy właśnie na tym, żeby euro się utrzymało, bo Niemcy dzięki euro też budują swoją pozycję polityczną. Zobaczmy, kto teraz rozgrywa w Unii Europejskiej. Berlin, czyli Niemcy i Paryż. Dwa centra główne w Unii Europejskiej. Jeżeli euro nie będzie, to Niemcy znów będą miały swoją markę, która będzie droga, tak jak teraz jest drogi frank, i produkty niemieckie będą się sprzedawały gorzej. Po drugie, Niemcy stracą wpływ na, na wydarzenia w Europie.
A czy my możemy zarobić na kłopotach Grecji, Portugalii, Włoch?
Oczywiście jak najbardziej tak. Tutaj możemy skorzystać z tego, co oferuje rynek walutowy. E, możliwości są duże. Po pierwsze, sprzedajemy euro. Jeżeli wszyscy je sprzedają, to i my. Czyli otwieramy pozycję krótką, zarabiamy na spadkach euro, ale do głównych walut, czyli do dolara, na przykład do, do jena, tam gdzie widzimy te trendy spadkowe, które są dość wyraźne. Druga opcja, jeżeli wolimy jednak złotego i nam się tutaj wygodnie inwestuje, złoty traci zawsze wtedy, kiedy na rynkach się dzieje coś nie tak, kiedy jest zamieszanie, kiedy jest chaos. Teraz widzimy sierpień, wrzesień, złoty gwałtownie się osłabia. Z poziomu cztery zero, cztery zero pięć już ponad cztery dwadzieścia, czyli te ponad piętnaście groszy zysku. piętnaście groszy, ok, ktoś powie, że jest bardzo mało. Dla osoby, która zna rynek forex, to jest majątek. piętnaście groszy to jest nawet kilkaset procent zysku, czyli bardzo, bardzo dużo.